Mazury.
Peter, co robisz?
Och, Brian! Wybacz, przyjacielu, że wcześniej nie zauważyłem twojej postaci na horyzoncie, ale jest mi naprawdę miło, że postanowiłeś do mnie przyjść i spytać, co porabiam tego poranka. Widzisz, Brianie, mój najdroższy przyjacielu, aktualnie spędzam ten wiosenny poranny czas na relaksie własnego umysłu oraz własnego gardła, popijając bardzo smaczną herbatkę. Zapraszam ciebie również, abyś ją spróbował. Uważam, że jest naprawdę przepyszna i fascynująca dla twojego podniebienia. Nie ma naprawdę nic bardziej relaksującego o poranku niż herbatka. Zabrakłoby jeszcze herbatników, ale herbatniki, trzeba uważać z herbatnikami, mają dużo cukru, przez co można bardzo łatwo, Brianie, przytyć. W każdym razie jestem naprawdę urzeczony tym, że do mnie tutaj przyszedłeś, aby sprawdzić, jak się czuję. Czy może zechcesz napić się ze mną herbatki, tak jak już wcześniej wspomniałem?
Co do cholery.
Co do cholery.
Dobrze sobie radzę, ale potem pierwszy, wyjdź stąd! Ty sukinsynu! Jezus! Dobrze, więc pierwsza noc zwykle nie jest taka zła w żadnej z gier, więc...
Co do cholery.
Kurwa! Co do cholery!
Kitty, what are you doing down here? Did I not see you before? <laughs> Oh, you're so Portuguese. Portuguese.
Portuguese. Co do cholery. Mazury. Peter.
Och, Brian! Wybacz, przyjacielu, że wcześniej nie
Portuguese.